Rodzinnym rajdem rowerowym zainaugurowano pabianickie obchody Światowego Dnia Wody zorganizowane przez Zakład Wodociągów i Kanalizacji. Miłośnicy dwóch kółek pojechali na wycieczkę do rezerwatu Duża Woda w Lesie Karolewskim.
Trasa miała, liczyła piętnaście kilometrów, w części drogi asfaltowe, w pięknych warunkach, okolicznościach przyrody, czyli las. Tam krótka przerwa nad Wielką Wodą, no i powrót tutaj do stacji ujęcia do Zwiku.
Warunki na rajd wręcz wymarzone, słoneczna pogoda, dlatego frekwencja rajdowiczów była duża.
Bardzo dużo młodzieży, dzieci, to nas cieszy. Tak, no i w tym kierunku ta impreza była właśnie organizowana, cała idea, żeby zachęcić rodziny do wyjścia na świeże powietrze, na, na rower, skorzystać z tej aury, jaką mamy, no i obchodzić, celebrować to święto wody należycie.
Rajd był zabezpieczony przez Wydział Ruchu Drogowego Komendy Powiatowej Policji, O S P Pabianice, Straż Miejską, no i członków Stowarzyszenia Rowerowe Pabianice, które było współorganizatorem rajdu. Oprócz tej rekreacyjnej imprezy na terenie stacji uzdatniania wody Zagajnikowa przy ulicy piętnastego Pułku Piechoty Wilków trwała impreza z licznymi atrakcjami, na którą osoby chętne dowoził bezpłatny autobus na dwóch trasach z Piasków i z Bugaju. Zaraz na wejściu dzieci wzorem lat ubiegłych otrzymywały kartę, którą musiały pokryć stempelkami. Zdobyć można je było na stanowiskach w ramach proponowanych atrakcji, czyli należało wykonać określone i tematycznie związane ze stoiskiem zadania.
Co to jest?
Jest naprawdę niewiele.
Je orzeszki i ma bardzo długi, rudy ogon.
Czwórka dzieci i czwórka dorosłych, ale to już będzie prawdziwy peleton.
Super!
Na czym będzie polegała zabawa? Nie wiem, czy już mogę zdradzić. Jeszcze może poczekajmy.
Za zebranie dziesięciu stempelków otrzymywano pakiet upominków.
Jest w nim y, kolorowanka, piórnik i kredki.
Przyda się?
Do szkoły to tak. Y, najłatwiejsze było tam, jak rozdają wodę za darmo. Y, no a najtrudniejsze, no to nie było jakiegoś trudnego, ale według mnie takie najtrudniejsze to było z zawiązaniem węzłów.
No, dla mnie też. Jak zawiązałem, to było niby, że jak dla mnie dobrze, ale y, tamta dziewczyna mi pokazała i ona inaczej też wiązała.
A może jakieś zadanie było ciekawe, interesujące?
No najciekawsze było to segregowanie śmieci.
A idąc po kolei, zadania będące zarazem atrakcjami na pikniku były różnorodne. Pracownicy laboratorium Z W I K przygotowali specjalne pokazy, a zagadnienia związane ze zwierzętami łódzkie zoo. Tradycyjnie można było popracować przy graffiti z pabianickim artystą Adamem Wirskim, pseudonim Kruk. Natomiast harcerze z pabianickiego hufca Z H P, dokładnie z Retmanatu, uczyli między innymi jak wykonać węzły żeglarskie. Sportowych emocji dostarczyło Stowarzyszenie Piłki Ręcznej Pabix oraz Włókniarz Pabianice.
Atrakcje w postaci koła fortuny z pytaniami dotyczącymi ekologii, ochrony środowiska czy przyrody zapewnił Wydział Ochrony Środowiska Urzędu Miejskiego. Stoiska mieli również wolontariusze Polskiego Czerwonego Krzyża, Strefa Ruchu, Centrum Seniora, Pabianickie Centrum Medyczne oraz O S P Pabianice, które tak samo jak ZWIK czy P C M zachęcało do obejrzenia swoich specjalistycznych pojazdów. A tuż obok strażnicy miejscy znakowali rowery, a mieli co robić, bo kolejka była duża. W czasie czterech godzin oznakowali aż czterdzieści sześć jednośladów. Niewątpliwie ogromnym zainteresowaniem cieszył się tor przeszkód o nazwie Dzika Rodzinka, który na święcie wody stanął po raz kolejny.
Zaczyna się w tym roku od dmuchanego toru, który ma blisko trzydzieści metrów. Dzieci następnie zakładają z powrotem buty i pokonują przeszkody trochę bardziej techniczne, ale nie ma co się bać. Są nasi wolontariusze, którzy pomagają, podsadzają, są równoważnie, są ścianki do przeskoczenia, liny, po których trzeba się wdrapać, na końcu puknąć dzwonek, jak zadzwoni, przeszkoda zostaje zaliczona.
Ile elementów łącznie?
Z tego, co ja naliczyłem, chyba z dwadzieścia elementów.
Jak widać, z przeszkodami postanowiły zmierzyć się także osoby dorosłe, jednak to na dzieci po pokonaniu toru na mecie czekały pamiątkowe medale. Ale w zamian tuż obok zarówno mali, jak i duzi mogli sobie postrzelać na strzelnicy laserowej. Czas na imprezie umilały występy artystyczne. Na scenie zaprezentowali się seniorzy z Centrum Seniora. Była to grupa Radosne Śpiewanie oraz zespół Unisono. Blok programowy przygotował też Miejski Ośrodek Kultury. Wystąpili wokaliści Iga Kowalska i Dawid Worpus, jak również uczestnicy sekcji tańca Jump Style oraz zespół Kwiatostanki. Pokazy przygotowała również Strefa Ruchu. Były też konkursy z nagrodami. W międzyczasie można było skosztować zupy gulaszowej i klasycznej pomidorówki lub napić się pabianickiej wody. Na reportaż z pabianickich obchodów Światowego Dnia Wody zapraszamy do programu Puls Miasta.
Zróbmy to razem! Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden! Ruszyli! Ruszyli! Poszli!
To była niesamowita eksplozja radości, energii i chęci pomocy. Przemek Antczak z pabianickiego klubu O co biega w niedzielę o godzinie dziesiątej w Lewitynie w towarzystwie swoich licznych fanów rozpoczął swój jedenasty z dwudziestu pięciu maratonów dla Milenki Malinowskiej, u której tuż po porodzie zdiagnozowano chorobę genetyczną dziecięcego Alzheimera. To kolejne wyzwanie, jakiego podjął się na rzecz chorej dziewczynki, przypomnijmy, po dziesięciu i piętnastu maratonach. A ten niedzielny bieg był wyjątkowy, bo setny maraton pabianiczanina.
Dzisiaj symbolicznie to jest, to jest szczególne wydarzenie dla mnie. Natomiast chciałem, żeby ten setny maraton był pretekstem do tego, żeby tutaj połączyć sport, Pasję, żebyśmy się wszyscy zebrali i zapełnili puszki dla Milenki, która dzielnie walczy każdego dnia.
Przemek biega od dwa tysiące czternastego roku. Pierwszy maraton przebiegł kilka lat później.
Pierwszy maraton to był Dos Łódź, czyli ten sam maraton, którym chcę skończyć ten projekt. Jeśli dobrze pamiętam, to był dwa tysiące siedemnasty rok. Czas cztery dwadzieścia cztery, bo to pamiętam dobrze.
Pomysł na uczczenie tego setnego biegu był prosty, przyjemny z pożytecznym. Pamiątkowe medale w zamian za pomoc na rzecz chorej dziewczynki.
Są przeznaczone medale. Jest lista startowa stworzona na podstawie Się Pomaga, czyli całość z wpisowego zasila tutaj konto Milenki. Będą też niespodzianki dla każdego, kto się znajdzie na liście startowej, będą losowane vouchery.
Przypomnijmy, maratończyk wspomnianą skarbonkę Się Pomaga założył na potrzebę realizowanego właśnie przez siebie projektu dwadzieścia pięć maratonów w dwadzieścia pięć dni. Osoby chcące pomóc, a jednocześnie otrzymać pamiątkowy medal, musiały wpłacić odpowiednią kwotę, dorośli pięćdziesiąt złotych, osoby do osiemnastego roku życia jej połowę, no i przebiec lub przejść chociaż jedno kółko. Rano na liście startowej było sto trzydzieści osób, ale w ciągu trwania eventu zapisywały się kolejne. W rezultacie wydano wszystkie dwieście pięćdziesiąt medali przygotowanych na imprezę. To dowód, że taka forma pomocy była po prostu strzałem w dziesiątkę. Ponadto można było również na miejscu wesprzeć finansowo akcję dla Milenki, wrzucając na przykład datki do puszki, czy też za symboliczną kwotę zaopatrując się w smakołyki. Na słodko były ciasta i desery, na wytrawnie chleb ze smalcem i ogórki oraz kiełbaska z grilla. W akcję jak zawsze zaangażowani są rodzice Milenki oraz wolontariusze, czyli ekipa pozytywnie nakręconych oraz inni, jak choćby Zwik, który spragnionym biegaczom serwował wodę. Ale pomagać można oczywiście nadal, ponieważ przed Przemkiem jeszcze kilkanaście maratonów.
Jeszcze nie jestem w połowie, także nawet za wcześnie, żeby jeszcze narzekać na cokolwiek. Fizycznie wszystko w porządku, natomiast nie ukrywam, że przed dzisiejszym wydarzeniem miałem troszkę stres, żeby, żeby pogoda, żeby to wszystko dopisało, żeby przyszli ludzie, bo tutaj jest cała logistyka, cały sztab ludzi, który na to pracował. No deszcz by pokrzyżował plany.
Ale na szczęście pogoda, jak i frekwencja dopisały. W peletonie razem z Przemkiem biegli między innymi uczniowie szkoły podstawowej numer trzy, koleżanki i koledzy z klubu O co biega, znajomi, przedstawiciele władz miasta oraz inni mieszkańcy Pabianic, którzy po prostu chcieli mu towarzyszyć i jednocześnie wspomóc Milenkę. Trasę z kijkami pokonywali też sympatycy Nordic Walking. A ostatnie kółko razem z Przemkiem przebiegli również w umundurowaniu bojowym i z aparatami tlenowymi na plecach strażacy z O S P Pabianice.
W tym tygodniu Przemek z racji zawodowych obowiązków wszystkie zaplanowane maratony rozpoczyna o godzinie piętnastej. Będzie biegał w Łodzi, Konstantynowie Łódzkim, Bychlewie, Aleksandrowie Łódzkim, no i w Pabianicach.
Prognoza ma się troszkę zepsuć, natomiast ja się cieszę, że dzisiaj pogoda dopisała, a później już dwa tygodnie może sobie padać. Często powtarzam, że nie przejmuję się pogodą, bo nie mam na nią wpływu, także po prostu robię swoje.
Przemek, jak przyznał, podczas każdego maratonu może liczyć na towarzystwo innych biegaczy.
Praktycznie w ciągu tych dziesięciu maratonów może tylko kilka kilometrów przebiegłem sam, cały czas jest towarzystwo. Mniej, bardziej liczne, ale cały czas ktoś jest i, i po prostu mnie wspiera.
Ostatni, dwudziesty piąty maraton Przemek przebiegnie w niedzielę dwudziestego ósmego kwietnia w Łodzi.
Po zwycięstwie dwa do jednego z Politechniką Gdańsk w pierwszej rundzie play-off Grot F and F Automatyka Pabianice awansował do ćwierćfinałów pierwszej Ligi Kobiet. Przeciwniczkami podopiecznych trenera Piotra Rozwadowskiego na tym etapie rozgrywek, gdzie rywalizacja toczy się do dwóch wygranych meczów, jest drużyna A Z S U Politechniki Korony Kraków. Pierwsze spotkanie rozegrano w minioną niedzielę w Krakowie. Początek meczu wyglądał tak, jakby obie drużyny testowały siebie nawzajem. Po czterech minutach Grot prowadził pięć do czterech, ale z minuty na minutę gra się rozkręcała, tak samo jak nasza drużyna, która na niespełna trzy minuty przed końcem kwarty wygrywała dziewiętnaście trzynaście, a zakończyła tę odsłonę wygraną dwadzieścia trzy do piętnastu. W drugiej kwarcie pabianiczanki nie mogły znaleźć drogi do kosza, wykorzystały to gospodynie i po pięciu minutach wyszły na prowadzenie dwadzieścia pięć dwadzieścia cztery, a zakończyły tę odsłonę wygraną dwadzieścia pięć do ośmiu. Do przerwy krakowianki wygrywały czterdzieści trzydzieści jeden. Trzecia kwarta, zwłaszcza jej końcówka, to pokaz skuteczności krakowianek i odpowiedź na udaną ośmiopunktową serię Natalii Łopińskiej, kiedy to przewaga Korony zmalała do pięciu oczek, pięćdziesiąt cztery czterdzieści dziewięć. Wówczas przez dwie i pół minuty gospodynie rzuciły trzynaście punktów przy zerowej skuteczności Grota. Na dziesięć minut przed końcową syreną krakowianki prowadziły już dwudziestoma punktami sześćdziesiąt dziewięć czterdzieści dziewięć. W ostatniej kwarcie Korona dopełniła tylko formalności, wygrywając tę część spotkania dwadzieścia cztery dwanaście i cały mecz dziewięćdziesiąt trzy sześćdziesiąt jeden. W tym pojedynku najwięcej, dwadzieścia siedem punktów dla Grota, zdobyła Natalia Danych, siedemnaście rzuciła Natalia Łopińska, po siedem Natalia Rosińska i Kaja Grygiel, a trzy Patrycja Kirsch. Rewanżowe spotkanie z Koroną w Powiatowej Hali Sportowej w Pabianicach odbędzie się w sobotę dwudziestego kwietnia o godzinie szesnastej trzydzieści. Koszykarki P T K A B M Jędraszek Pabianice pod wodzą trenerki Jolanty Nowackiej walczyły w półfinałach Młodzieżowych Mistrzostw Polski U siedemnaście. Pabianiczanki znalazły się w grupie pierwszej, gdzie rywalkami były drużyny Zagłębia Sosnowiec, Ślęzy Inplak Wrocław i gospodyń półfinału Bogdanki A Z S U M C S Lublin.
W pierwszym weekendowym meczu nasze juniorki wysoko przegrały z Sosnowiczankami trzydzieści dwa dziewięćdziesiąt jeden, a Ślęza pokonała Bogdankę sto dwa do trzydziestu dziewięciu. Pierwszą kwartę sobotniego pojedynku pabianiczanek z gospodyniami z Lublina wygrała drużyna Bogdanki szesnaście do sześciu, ale już druga kwarta należała do podopiecznych trenerki Jolanty Nowackiej, które od początku tej odsłony systematycznie odrabiały dziesięciopunktową stratę. Wygrały te dziesięć minut dwadzieścia jeden do dziesięciu i do przerwy prowadziły dwadzieścia siedem dwadzieścia sześć. Po powrocie z szatni druga połowa należała do naszej drużyny. W trzeciej kwarcie, wygranej dwadzieścia do trzynastu, pabianiczanki wypracowały sobie osiem punktów przewagi. Czwarta odsłona to systematyczne powiększanie dystansu do rywalek, który wyniósł na koniec meczu dwadzieścia punktów. P T K A B M Jędraszek wygrał to spotkanie sześćdziesiąt osiem czterdzieści osiem. W drugim meczu tego dnia Zagłębie Sosnowiec wygrało dziewięćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt siedem ze Ślęzą, z którą nasza drużyna zmierzyła się w ostatnim meczu. To spotkanie w pierwszej połowie pierwszej kwarty było wyrównane, ale kolejne pięć minut zdecydowanie należały do pabianiczanek, które wygrały te dziesięć minut dwadzieścia trzy dwanaście. Drugą odsłonę podopieczne Jolanty Nowackiej również wygrały dwadzieścia cztery osiemnaście i do przerwy prowadziły czterdzieści siedem trzydzieści. Po powrocie z szatni nasza drużyna utrzymywała kilkunastopunktowy dystans do rywalek przez trzy minuty. Od wyniku pięćdziesiąt trzy trzydzieści siedem wrocławianki ruszyły i to skutecznie do odrabiania straty, niwelując wysoką przewagę P T K A B M Jędraszek na koniec tej kwarty do dwóch oczek pięćdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt siedem. W czwartej kwarcie toczyła się zacięta gra, a na niespełna cztery minuty przed końcem pabianiczanki prowadziły siedemdziesiąt sześćdziesiąt cztery, ale od tego wyniku do kosza trafiały już tylko wrocławianki. Trzynastopunktowa seria dała Ślęzie zwycięstwo siedemdziesiąt siedem siedemdziesiąt i awans do finałów młodzieżowych Mistrzostw Polski. Nasze juniorki zakończyły tegoroczne rozgrywki na etapie półfinałów. Siedem drużyn rywalizowało w zawodach o Mistrzostwo Powiatu w piłce nożnej chłopców w ramach Licealiady. Rywalizacja w pierwszym etapie przebiegała w grupach, z których do ścisłej czwórki zakwalifikowali się mistrzowie i wicemistrzowie grup. Z pierwszej drugie L O i zespół szkół numer dwa, a z drugiej pierwsze liceum i zespół szkół numer jeden. W półfinałach zmierzyli się drugie liceum z zespołem szkół numer jeden i ten mecz wygrali licealiści dwa do jednego i pierwsze L O z zespołem szkół numer dwa zakończony zwycięstwem pierwszego ogólniaka cztery zero. W pojedynku przegranych drużyn zespołu szkół numer dwa obrońców mistrzowskiego tytułu wywalczonego rok wcześniej i zespołu szkół numer jeden lepsi byli piłkarze Elektryka, którzy pokonali rywali z Mechanika trzy do zera.
Woli walki piłkarzom pierwszego i drugiego L O, którzy zmierzyli się w finałowym meczu o Mistrzostwo Powiatu, nie można na pewno odmówić. Pojedynek był zacięty, a skuteczniejsi byli gospodarze Orlika, gdzie rozgrywano spotkanie. Piłkarze pierwszego liceum pokonali rywali trzy do jednego i mistrzowski puchar odebrał kapitan pierwszego ogólniaka Jakub Hoffman. Ten sam piłkarz uhonorowany został statuetką najlepszego zawodnika turnieju. Trzeba wspomnieć, że ekipa pierwszego L O straciła w tych zawodach tylko jedną bramkę. Teraz drużynę mistrzów powiatu czeka walka w półfinale wojewódzkim, który rozegrany zostanie w Zgierzu dziewiętnastego kwietnia.